Cześć widzowie, w tym roku widzimy się po raz ostatni. Z tej okazji chciałem wam bardzo podziękować za to, że byliście ze mną, za osiem tysięcy subskrypcji i dwadzieścia dwa tysiące polubień i za wbicie w miesiąc osiem tysięcy subskrypcji. Życzę wszystkiego dobrego, miłego Sylwestra, a szczególnie uważajcie proszę z fajerwerkami i petardami, żebyście wrócili cali i zdrowi, i szczególnie uważajcie na zwierzęta, a nowa seria będzie na dziesięć tysięcy subskrypcji. Każdy komentarz to było dla mnie bardzo dużo, a seria widzów będzie może za tydzień, jak się uda, i życzę wszystkim dobrego, fajnie spędzonego czasu z rodziną lub przyjaciółmi. Dziękuję bardzo za tyle poświęconej uwagi na moje filmy, jestem bardzo szczęśliwy z tych ośmiu tysięcy subskrypcji i żegnam wszystkich po raz ostatni w tym roku. Życzę zdrowia i szczęścia, humoru, fajnie spędzonego czasu z rodziną lub przyjaciółmi i mam nadzieję, że po nowym roku zdobędę w końcu moje upragnione dziesięć tysięcy subskrypcji i jeszcze raz wszystkiego dobrego, szczęścia i radości i humoru. I przy okazji wbijajcie na czat widzów w WhatsApp, link w opisie.